Nie same banki, ale kawiarnie, małe knajpki, do których byśmy mogli sobie iść w klimacie porozmawiać. Sądzę, że to, co powiedział tu kolega Zieliński, musimy zacząć od ruchu. Podoba mi się ta mała obwodnica, która tutaj gdzieś w gazecie wypłynęła. Jest to fragment tej, która już była kiedyś zrobiona w planie zagospodarowania, koncepcji i w studium, że do 2,18, 2,20 czekać na dużą obwodnicę to jest długo. Natomiast przy współpracy powiatu z gminą nie widzę problemu, żebyśmy odciążyli ruch tutaj na linii z Pniew w prawo przed cukrownią do ulicy Wojska Polskiego. Obecna Rada uchwaliła to w studium i to, co tutaj proponował pan Zieliński, jeżeli chodzi o połączenie wzdłuż toru kolejowego od Samołęża w kierunku Śmiłowa i dalej do Polskiego.
Panie starosto, do problemów komunikacyjnych jeszcze przejdziemy.
Ale rynek, wyobrażam sobie,
Pozostajmy na rynku.
Szamotuły stać na piękne bawarskie miasteczko.
Hasło rynek widziałem w programie wyborczym pana burmistrza Kaczmarka. Panie burmistrzu, kilka słów.
Proszę Państwa, w trakcie tej kadencji został rozstrzygnięty konkurs architektoniczny przy pomocy studentów Politechniki Poznańskiej, który skończył się ponad 50 pracami pokazującymi możliwości zagospodarowania rynku. Są to bardzo odważne projekty wiążące się niejednokrotnie z ogromnymi pieniędzmi. Jesteśmy właścicielami tych projektów, ponieważ prawa autorskie przeszły na naszą rzecz i możemy w każdej chwili je wykorzystać. Ja wykonałem kilka ruchów w kwestii zmiany charakteru rynku. Pierwszym ruchem było zaproponowanie mieszkańcom i potencjalnym kupcom, którzy znajdują się na rynku, utworzenie ogródków gastronomicznych. Taki ogródek, jak Państwo wiecie, powstał jeden i cieszy się ogromną popularnością. To, co do tej pory było niemożliwe, bo wszyscy mówili o utrudnieniach komunikacyjnych, okazało się możliwe i realne do zrobienia i mamy już od paru lat funkcjonujący ogródek gastronomiczny. Z informacji wiem, że takie ogródki mają szansę powstać jeszcze w paru miejscach. Ponadto zaproponowałem, drodzy Państwo, zmianę organizacji ruchu na rynku. Niestety osoby mieszkające tam, osoby prowadzące swoje małe firmy, sklepy, firmy usługowe, zwróciły się do mnie z petycją, aby kategorycznie zaprzestać myślenia o zmianie organizacji ruchu na rynku. Miało to wyglądać w ten sposób, że rynek miał być nie wyłączony z ruchu, ale miał być miejscem, gdzie pieszy, przynajmniej w tej części, gdzie jest ogródek gastronomiczny państwa Nowaczyńskich, gdzie pieszy miałby pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem, tak jak to jest chociażby na rynku poznańskim. Niestety nie spotkało się to z aprobatą społeczną i wystosowano petycję, którą uszanowałem, ponieważ burmistrz z wyboru społecznego powinien szanować petycję mieszkańców.
Pani Renata Jankowiak.
Wszyscy tutaj przedmówcy mówili o zagospodarowaniu rynku, o kamienicach, o wszystkim, ale nikt nie wspomniał o tym, że przecież większość mieszkańców to także młodzież nasza i uważam, że dla tej młodzieży na rynku właśnie trzeba by było zorganizować jakieś puby albo miejsca, gdzie by ta młodzież mogła się spotykać, bo w tej chwili w Szamotułach młodzież szamotulska gdzie ma iść? Jestem za tym, żeby na przykład na rynku czy w jakichś kamienicach na rynku wprowadzić coś takiego jak kręgielnia, jakieś puby, żeby młodzież mogła się tam spotykać. To jest na wzór modelu skandynawskiego, który miałam okazję widzieć, będąc u córek w Danii. Właśnie w taki sposób tam są rynki zagospodarowane, że w weekendy młodzież może się tam spotykać, grać w kręgle, różne inne tam dyscypliny sportowe i w taki właśnie sposób. Uważam, że bardzo dobrym pomysłem jest pomysł państwa Nowaczyńskich, aczkolwiek kiedy został wprowadzany, to było krzykiwane, że to jest bulwersujące. Każda nowość po prostu w Szamotułach jest oceniana jako coś tam nieprawidłowego. Ja jestem za tym, zgadzam się z panią Kasią, z panem Jaromirem, z panem starostą, że zacząć by trzeba było od tego, aby pierwsze co zrobić, to zlikwidować te chodniki takie pokomunistyczne, które kiedyś kładziono wtedy, żeby ciężkie samochody mogły po tym przyjeżdżać, a nie żeby to było ozdobą rynku, bo to nie jest ozdobą rynku. I w taki sposób nie ściągniemy inwestorów, jeżeli nasz rynek będzie wyglądał tak, jak wygląda. Co do kamienic, oczywiście pięknieją, ładnieją i dzięki Bogu, że tak jest. Dziękuję.
Czy pomysł z licznymi pubami na rynku spodoba się PiS-owi?
Bardzo się podoba, niekoniecznie z pubami, ale w ogóle z lokalami gastronomicznymi. To jest oczywiste, że rynek to powinno być centrum, a w centrum właśnie są miejsca na spotkania. No ale to też będzie związane z samymi warunkami, czy zdołają władze miasta następne takie warunki stworzyć, że ludzie będą chcieli otwierać, bo niestety wszystko jest związane z kalkulacją i z ekonomią. Także jeżeli nie będzie chętnych na odwiedzanie tych pubów, lokali i kręgielni, no to nie będzie tego pięknego rynku, będzie on po prostu pusty. To jest związane również z jakąś polityką czy podatkową, czy zachęcającą do tego. No i myślę, że burmistrzowie na ten temat mogliby coś powiedzieć, bo sama wizja i samo chcenie jeszcze nic nie da. Że to jest kwestia warunków do tego sprzyjających.
I Jarek Jurek, restaurator.
Teraz może ja jestem dużo młodszy od tu większości Państwa, jeśli tu Pani Maria powiedziała pięknie, że jest ciężko, ale od 2 lat prowadzę miejsce, w którym gromadzi się młodzież w Szamotułach, to jeśli ktoś z Państwa wybrałby się w weekend, zobaczyłby, jaka jest ogromna potrzeba. Prowadzę jeden pub, w którym przez te lato przewinęło się kilka tysięcy młodych ludzi w akcji koncertów, które zorganizowaliśmy. To jest tylko przykład, które kosztowały tak naprawdę 0 zł. Zespoły przyjeżdżały na zaproszenie moje za tak zwany koszt przejazdu i ugoszczenie, grając dla naszych Szamotulan, pokazując talent z całej Polski tak naprawdę, jak i nie tylko. Więc myślę, że warto kiedyś przyjść, zobaczyć i taka potrzeba jest na rynku, ale też problem jest podstawowy w tym, aby stworzyć, jeśli chodzi o ogródki letnie, trzeba posiadać lokal w tym miejscu, więc to jest jedyny możliwy lokal, to jest Państwo Waczyńscy, ponieważ posiadają lokal. No nikt więcej nie posiadamy tak naprawdę restauracji przy rynku i to jest główny temat. To jest wielka potrzeba, aby kiedyś naprawdę na tym rynku, przy pięknej fontannie, przy kimś grającym na przykład na akordeonie, bo jesteśmy związani z folklorem, piękne spotkania niedzielne z folklorem, z muzyką, jak i nie tylko, no, tylko działać przede wszystkim i rozmawiać ze społeczeństwem, otwierać się na nich, urząd przede wszystkim, radę, przede wszystkim komunikatywność jest potrzebna. Dziękuję.
Wspomnieliście już Państwo o problemach komunikacyjnych. No właśnie, jak zamierzacie zlikwidować korki w Szamotułach?
Proszę Państwa, <clears throat> korki. Korki właśnie trzeba zacząć rozładować od strony Poznania, Obornik i Pniew. To są trzy kierunki. I tu trzeba się zastanowić, jak przerzucić ruch, żeby nie trafił do centrum. Kiedyś była tak zwana droga średnicowa, ona została wymazana ze studium. Jest obwodnica i Szamotulanie i mieszkańcy powiatu wiedzą, jedziemy od Kaźmierza. Proszę sobie wyobrazić, jedziemy od Kaźmierza, nie skręcamy w lewo na Szamotuły, tylko jedziemy prosto, przejeżdżamy przez Kępę, jedziemy w stronę Gąsaw, wyjeżdżamy na Obornickiej na wysokości Popówka, jedziemy koło Młutowa i wyjeżdżamy na Powstańców Wielkopolskich tam na wysokości Kórników, ze zjazdem na Samolecz. To jest docelowa obwodnica. I teraz pytanie jest takie, kiedy? W przyszłym roku, w 2015, mamy zrobione studium wykonalności i w planach jest, pierwsze są Wronki, później Szamotuły. To jest rok 2018-2020. I moje pytanie było takie, czy mamy czekać?
Wydaje mi się, że nie. Trzeba rozładować to lokalnie, tak jak już wspominałem, pan redaktor akurat mówił, że będzie okazja, to już powiedziałem, był projekt w gazecie i jest projekt studium uchwalony przez Radę i zacznijmy to. Tak samo jeżeli chodzi o komunikację, ruch pieszy i rowerowy. My chcemy dokończyć Szamotuły Kępa Pamiątkowo, żeby zrobić pętlę rowerową, bo ludzie się poruszają przez Pamiątkowo wrócić. Tak samo wykorzystać jeszcze grunty niesprzedane wzdłuż rzeki samej Rowu Przybrodzkiego i zrobić tą ścieżkę, która była na tej drodze średnicowej. Czyli żebyśmy mogli sobie spacerować, wchodząc na drogę, czyli jedziemy od Technikum Rolniczego przez mostek, za mostkiem w prawo i idziemy deptakiem, przechodzimy przez mostek na ulicy Wronieckiej, przepraszam, na Poznańskiej, dalej wzdłuż rzeki i był plan tej drogi średnicowej aż do ulicy Łąkowej. I zobaczcie Państwo, jak można było spacerować. Jeszcze takim elementem bardzo ważnym jest uruchomienie właśnie połączenia, o którym mówiłem, z Wronek przez Śmiłowo do Szamotuł, do ulicy łączącej Gałowo z Szamotułami.
Poprosimy teraz kandydatów na burmistrzów o wypowiedź w tej kwestii. Proszę pan Stanisław Góral.
Czy mógłbym poprosić o powtórzenie?
Jak zamierza pan zlikwidować korki w Szamotułach?
Ja myślę, że najbardziej racjonalnym rozwiązaniem są ronda. Światła komplikują mocno ruch. To widać ulica Dworcowa, z Wojska Polskiego, Jana Pawła. Gdyby tam był ruch okrężny, wydaje mi się, żeby to co najmniej w 50% ułatwiło rozładowanie tłoku na tej krzyżówce. Uważam, że również niezłym rozwiązaniem byłoby ruchu okrężnego prowadzenie ulica Nowowiejskiego Lipowa. Także uważam w moim wyobrażeniu, że najlepszymi rozwiązaniami są właśnie ruch okrężny. Jeżeli można jeszcze do handlu wrócić, uważam, że dobrym rozwiązaniem byłoby zagospodarowanie meblarni na taki stały handel meblarni, gdzie u góry można by zrobić stoiska dla handlowców takich przemysłowych, na dół dla rolników, ogrodników i byłoby ciepło, schludnie i jest miejsce teren na samochody z tyłu, że uważam, że to jest do wykorzystania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. A co na to zaproponowałem?